Na transmisję zaprasza Marma Polskie Folie, producent akcesoriów i wysokoparoprzepuszczalnej membrany dachowa.
I wracamy do Sanoka po krótkiej przerwie. Przed nami bieg numer 3, a w nim największa gwiazda lodowego ścigania w Sanoku i największa gwiazda tego sportu ostatnich lat na Państwa ekranach Nikołaj Krasnikow w kasku czerwonym. Potem po jego prawej ręce Christoph Kirchner, na polu numer 3 w kasku białym Stanisław Archipow i Fredrik Johansson Szwed na polu czwartym w kasku żółtym. Zobaczymy, jak pojedzie Krasnikow. On, przypomnę, na polu numer 1. Zdecydowany faworyt Stanisław Archipow, też jego kolega z reprezentacji Rosji. No i zobaczymy, czy Rosjanie będą dominować tutaj znakomicie. Krasnikow już jest z przodu, ale proszę, tam ładnie wyszedł Archipow, który jednak musiał ustąpić miejsca swojemu koledze. Krasnikow już z przodu. Drugi jest w tej chwili Stanisław Archipow. No a jak chodzi o Johanssona i Kirchnera, oni się nie liczą. Widać, jaka przewaga ogromna Rosjan. Niesamowita historia, jakieś problemy chyba z motocyklem teraz Archipowa, bo spogląda nerwowo na swoją maszynę. Krasnikow już się bawi z rywalami. 3 punkty pewne do mety. Bieg właściwie bez historii. To, co pokazuje Krasnikow już na wejściu w wiraż. Motocykl przewagi, no nie można z nim praktycznie wygrać, ale problemy teraz Archipowa, bo spogląda na motocykl. No i tak, no i przyjeżdża trzeci do mety, a wyprzedza go Fredrik Johansson Szwed, a więc to jest sprzęt, być może motocykl stracił kompresję gdzieś po drodze. Co się, Adam, mogło stać, bo to chyba takie problemy, które wy też czasem macie.
No nie wiadomo, mogła się stać różnego rodzaju defekt, mógł być może coś z gaźnikiem, może coś z prądem. Na pewno nie <laughs> defekt związany z tak zwanym kapciem.
No tutaj
<laughs> Jakby dojechał na kapciu nawet na tych kolcach.
o kapcie ciężko, dokładnie. Krasnikow za 3, Johansson 2 szczęśliwie, Archipow 1, Kirchner 0. To są biegi na razie początkowe, a więc pierwsze karty rozdajemy. Ale Krasnikow zgodnie z oczekiwaniami, no pech Archipowa, który tutaj pewnie zmierzał po 2 punkty.
No ale sprzęt odmówi posłuszeństwa. Tam Darek Cieślak, prezes Rawicza, też marznie, bo tu zimno bardzo.
No jak wiadomo, zimę mamy srogą w tym roku, także
No, tak, ale organizatorzy, proszę Państwa, dbają tutaj o napoje rozgrzewające.
aura sprzyja Speedwayowi w tym sezonie.
No właśnie, no mówił Paweł Ruszkiewicz jedną rzecz taką ciekawą, bo tam mogą chłopcy trenować koło Gniezna, jest taki tor. I powiedział coś takiego, że modli się o jedną rzecz, żeby po prostu był mróz.
Tak, ja się o to nie modlę, ja wolę. <laughs> Jak jest sezon letni, tak.
Jesteś ciepłolubny jesteś.
Może tam w grudniu okres świąteczny do Trzech Króli może być śnieg, a później dziękuję.
No, to jakby tak się Adam dało, to chociaż z drugiej strony ja wolę, kiedy jest zima, styczeń, luty, żeby w marcu już nie padało, żeby można wyjechać na tor, bo czasami jest tak ostatnie, zwłaszcza zimy były takie, że w styczniu było ciepło, w grudniu ciepło, no a potem w kwietniu jeszcze śnieg leżał i tak bardziej na nartach by się należało ścigać, a nie na torze.
To na pewno. Czasami tak bywa, ale już na to nic nie poradzimy, taka jest.
No, niestety, to jest aura. No, piękne byłoby, gdybyśmy mieli taki tor jak na przykład Lillehammer w Norwegii z zasuwanym dachem, wtedy mogłoby być nawet minus 15 opady, to byśmy też pojechali.
Tak.
No ale to jest marzenie.
Marzenie.
To jest marzenie, chociaż myślę, że w Polsce takiego toru się prędzej czy później doczekamy. Bieg numer 4, Martin Leitner w kasku czerwonym, potem Sven Holstein w kasku niebieskim, Stefan Svensson, kask biały, Paweł Strugała w kasku koloru żółtego. Ja cię, Adam, chciałem zapytać o twoje plany dotyczące sezonu 2010, bo tak no gdzieś tam mówią w kuluarach, że będzie Pawliczek jeździł to tu, to tam, a ty jak ty się przygotowujesz do sezonu, nie przygotowujesz, jak to wygląda? Zdradź kibicom tajemnicę.
No tak, normalnie przygotowuję się do sezonu. W tym sezonie mam zamiar się ścigać i po prostu jak corocznie przygotowuję się swoim systemem. Trenuję także z drużyną tutaj rybnicką i mi się wydaje, że na razie podpiszę kontrakt z drużyną z Rybnika, a później zobaczymy, jak się wszystko ułoży.
Potem zobaczymy, a póki co widzimy, że na prowadzenie wyszedł Stefan Svensson, przegrał start, ale już na wejściu w pierwszy łuk był na pozycji numer 1, na drugiej pozycji jak na razie Martin Leitner, trzeci jedzie Sven Holstein i Paweł Strugała, czwarty jak na razie. Tutaj no, nie można oczekiwać, przypomnę, Paweł Strugała to jest reprezentant Szwajcarii właściwie, bo tam mieszka, ma podwójne obywatelstwo i polskie, i szwajcarskie. I rozmawialiśmy, zresztą będzie okazja na wywiad, mam nadzieję, bo Paweł mówi, że gdzieś w połowie zawodów porozmawiamy, żeby go nie stresować na początku. On idzie dopiero miesiąc na lodzie, więc trudno oczekiwać, żeby tutaj zrobił jakikolwiek wynik. Mówi, że dla niego sam start w tak prestiżowym turnieju i Jeżeli tutaj może stanąć pod taśmą z Krasnikowem, co jest dla niego już wielką nobilitacją, to jest na pewno wielka sprawa, no ale nie ma Adam w Sanoku w tym roku na razie przynajmniej emocji, bo tak praktycznie start i jest właściwie po herbacie, tak?
No widzę właśnie, jest tak, że po prostu mało jest takiego kontaktowego ścigania w bardzo dużych odległościach ci zawodnicy zmierzają do mety.
Teraz upadek Strugały na ostatnim wirażu.
No ale może poziom jest taki, a nie inny i z tego powodu tak się dzieje. To nie jest typowe Grand Prix, finał. Także zawodnicy jest klasa, widać klasę, różnicy klasy tych zawodników.
Svensson na Państwa ekranach, reprezentant Szwecji. Potem na drugim miejscu Martin Leitner. Pozycja trzecia Sven Holszny, Paweł Strugała bez punktu. On nie kończy tego biegu na skutek upadku, ale ja obserwowałem, Adam, przed tymi zawodami Szwedów i Finów, tutaj kibiców, którzy, no my poubierani jesteśmy od stóp do głów. Ja mam podwójne spodnie, jakieś kalesony, podwójne skarpety, 15 kurtek i czapki, a oni sobie siedzą w dżinsach, w adidaskach, no i co? No i to chyba zahartowani są bardziej od nas.
No to jest normalna kolej rzeczy. Skandynawowie, wiadomo, do zimna są przyzwyczajeni, my nie bardzo i <laughs> tak to się dzieje, że oni mogą siedzieć w dżinsach <laughs> i w krótkim rękawku, a my musimy się obierać podwójnie.
No, widoki ładne mamy tutaj, nawet bardzo.
No
Adam, do wyboru, do koloru. Blondynka czy brunetka, jaką wolisz?
to są te rozgrzewające właśnie tutaj atrybuty tak, tego speedwaya.
Rozgrzewające. A ty wolisz brunetki czy blondynki? Bo żona twoja jest blondynką, także tutaj no, tu chyba w tym kierunku.
Tak, ja to po prostu każda kobieta jest piękna.
Aha, to taka dyplomatyczna wypowiedź. No dobra, no okej. Każda kobieta jest piękna, mówi Adam Pawliczek. No trzeba sobie pożartować, żeby troszeczkę się rozgrzać, bo proszę Państwa, naprawdę jest mróz, chociaż jutro, my na jutro nie zostajemy, bo jutro nasi koledzy z TVP Sport będą te zawody relacjonować, bo my jedziemy właśnie do Opola, gdzie będzie jeździł nasz gość dzisiaj w studiu. No ale jutro ma być podobno jeszcze zimniej, a tutaj Paweł Strugała. No właśnie, co by było, Adam, gdyby tych band nie było, aż strach pomyśleć.
No widzę w tym momencie szpital.
Znakomicie rozpoznawalna postać w światku żużlowym, także w światku żużla na lodzie ostatnio. Panie Adamie, Sanok, kapitalna impreza się nam zapowiada, pana nie mogło zabraknąć. Jest pan jednym z głównych sponsorów tej imprezy. Skąd zainteresowanie żużlem na lodzie? Bo do tej pory klasyczny speedway i nagle w zimie chce się panu jeździć?
To prawda, a tak naprawdę myślę, że jest to kontynuacja naszych działań sponsorskich, które rozpoczęliśmy z polską reprezentacją jako pierwszy w historii sponsor reprezentacji. Jest to kolejny ze sportów motocyklowych, przecież nie jest to całkowicie ten sam żużel, który znamy z letnich występów żużlowców, ale myślę, że jest to następstwo tych pierwszych kroków, które w zeszłym roku podjęliśmy jako sponsor, jako partner Polskiego Związku Motorowego. Także chcielibyśmy wspierać wszystkich polskich sportowców na dwóch kołach. Także mam nadzieję, że to nie koniec. Chcielibyśmy pewnie w przyszłości wychować swojego Valentino, ale zobaczymy.
Ale zobaczymy, póki co pewien Rosjanin, kibice wiedzą, o kim mówię. Tutaj jest faworytem. Mamy Grzegorza Knapa, takiego naszego czarnego konia. Grzesiu coraz wyżej, co rok. Czy pan myśli, że stać go dzisiaj na to, aby namieszać tutaj w czołówce?
Myślę, że w tym roku i dzisiaj jeszcze nie, natomiast Grzegorz jest jak najbardziej na dobrej drodze. W tej chwili korzysta już z najlepszego sprzętu. Ma duże wsparcie ze strony Pawła Ruszkiewicza, który pomaga mu prowadzić jego karierę i myślę, że za kilka lat może być bardzo ważną postacią w Ice Speedwayu.
Tu są koszty bardzo duże w porównaniu z klasycznym żużlem. Na pewno pod tym kątem to także pan analizował. Czy pana nie zdziwiła różnica pomiędzy normalnym żużlem a żużlem lodowym, że aż tak wielkie różnice mogą być na przykład w sprzęcie?
No oczywiście jest to zupełnie inna forma usprzętowienia, wymaga też zupełnie innych nakładów, ale myślę, że jeżeli chodzi o różnicę w sprzęcie, to na najwyższym poziomie koszty są bardzo porównywalne i ta pierwsza piątka, ósemka z żużlowego Grand Prix, jak również najlepsi zawodnicy Ice Speedwaya ponoszą bardzo zbliżone, podobne koszty.
Panie Adamie, ostatnie pytanko, bo pan zajęty rodziną, trzeba uciekać. Mam pytanie takie. Normalny żużel, żużel lodowy, zawodnicy, strategia firmy jest bardzo duża, na pewno plany na przyszłość są. Czy może pan uchylić rąbka tajemnicy, czy to jest wielki sekret, którym pan się dzisiaj nie podzieli ze mną?
No ja powiem szczerze, że nie chciałbym oczywiście o wszystkich naszych planach w tej chwili dyskutować, ale myślę, że to nie koniec, jeżeli chodzi o sporty motocyklowe. Na pewno nie jest to koniec naszej przygody z żużlem w ogóle, czy Ice Speedwayem również. Natomiast ambicje mamy dużo większe, z tym, że nie zawsze są to kwestie tylko i wyłącznie ambicji. Czasami oczywiście musimy pamiętać o kosztach, a z drugiej strony nie wszystkie sporty motorowe w Polsce w tej chwili są już na tak wysokim poziomie, abyśmy mogli tam doszukiwać się jakichś pomysłów na strategię marketingową czy wsparcie dla kolejnych dyscyplin.
Pomysły jednak są.
Są oczywiście i wierzę, że już wkrótce wymyślimy coś kolejnego i będziemy mogli pochwalić się jeszcze być może jedną reprezentacją.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
No taki sponsor jak firma Nice to na pewno wielki darczyńca. No a na Państwa ekranach bracia Iwanow. Także gwiazdy, przypomnę, Daniel Iwanow, wicemistrz świata za Krasnikowem. Ale obsada tego biegu to nie tylko bracia Iwanow. Harald Simon, pole pierwsze kask czerwony, Iwan Iwanow. Na polu numer 2 kask niebieski, po jego prawej dłoni Daniel Iwanow, jego brat w kasku białym, Antoni Klatowski junior w kasku koloru żółtego. Na polu czwartym Rosjanie. Proszę zobaczyć, jaką przewagę mają rosyjscy zawodnicy już na wejściu w wiraż. To już właściwie rywale nie mają złudzeń. Teraz bratobójczy pojedynek będzie między...
Bracia wyglądają jak bracia bliźniacy.
No dokładnie, no
Te same barwy motocykli, tylko kolor kasku inny.
te same barwy.
Tylko kolor kasku inny, ale w klasycznym speedwayu nie mogą się jakoś odnaleźć. Próbował Daniel Iwanow, ja pamiętam ze startów w Unii Tarnów, nie szło za bardzo. Chyba jednak ten żużel na lodzie jest lepszy dla nich.
No nie każdy ma powołanie do danego sportu, także widać lód i zima mu bardziej pasuje niż klasyczny speedway.
Bracia Iwanow na prowadzeniu. Pierwszy jest Daniel Iwanow, Iwan Iwanow drugi. Na trzeciej pozycji Harald Simon czwarta, Toni Klatovský. To jest, myślę, spora niespodzianka, bo tutaj liczono, że on powalczy, a przynajmniej jak na razie Czech nie radzi sobie zupełnie w tym pierwszym wyścigu, ale wiadomo, że pierwsze wyścigi mają to do siebie, że albo się trafi, Adam wiesz chyba najlepiej, albo się trafi z przełożeniem i ustawieniami i jedzie, albo niestety potem trzeba kombinować. No i potem jest pytanie, co zmieniamy? To jest chyba największy dylemat i problem zawodnika. Nie wiadomo, że tutaj jak chodzi o żużel na lodzie, jest wiele możliwości i kombinacji. Natomiast powiedz mi, Adam, jak jest kwestia taka, że idziesz pierwszy bieg na zero, no i co, zmieniamy coś od razu, zmieniamy motocykl, co się da zmienić, co się da najszybciej poprawić podczas przerwy między biegami?
To znaczy na pewno jeżeli przyjeżdża się ostatni, trzeba coś poprawić, żeby swoje możliwości zwiększyć. No to zależy wszystko od danego dnia, danej po prostu możliwości zmiany, jeżeli chodzi o zawodnika. Można zmienić zapłon, można zmienić dyszę, można zmienić motocykl nawet, przełożenie przede wszystkim, także jest dużo, dużo możliwości. Nie wiem, jakie tutaj są możliwości w Ice Speedwayu właśnie, co oni tutaj poprawiają. Może z tym związane to jest z tym zawieszeniem, na pewno też z ustawieniem tego motocykla, żeby inaczej się zbierał mimo wszystko, bo tutaj mówię, tutaj otwarcie gazu powoduje to, że ten motocykl przyspiesza, tutaj koło tyle nie przekręca, jeżeli już przekręci, to później ten zawodnik widać ma problemy, jeżeli stanie w poprzek, bo wtedy to koło tak jakby dostało poślizgu, nie? On tutaj idzie równo z obrotami, pochylony i właśnie to widać, jak pięknie wychodzi.
Technika zresztą, technika jazdy Rosjan jest zupełnie inna i to jest, no przede wszystkim zawieszenie jest bardzo ważne.
Wiadomo, to jest technika jazdy tak samo, jest całkiem inna technika. Właśnie podziwiam Grzegorza Knapa, który z tego klasycznego żużla teraz uprawia ten Ice Speedway, bo to naprawdę ciężko wykorzenić pewne jakieś swoje już te predyspozycje z tego żużla, przenieść to na Ice Speedway. Na pewno jest ciężko coś takiego sobie stworzyć. Mało jest takich zawodników, którzy biorą udział i w tym żużlu zimowym, i w tym Sezonowym, letnim.
A teraz w biegu szóstym znowu Rosjanin Nikolaj Krasnikow, znowu z pola pierwszego, potem Grzegorz Knap w kasku niebieskim, Sven Holstein i René Steligbert. Jak pokaże się teraz Grzegorz Knap, problemy na starcie. Teraz dwójka już wrzucona, ale daleko. Grzegorz Knap już z tyłu stracił strasznie na starcie i jest niestety dla nas Grzegorz Knap ostatni, a z przodu genialny Nikołaj Krasnikow w kasku koloru czerwonego. Proszę zobaczyć, jak zupełnie inna, odmienna technika jazdy jest Krasnikowa. On praktycznie leży na tym motocyklu, ta głowa jest 30 cm od lodu. Niesamowitą trzeba mieć odwagę, jak mówił Paweł Ruszkiewicz w jednym z wywiadów, żeby ścigać się na czymś takim, no bo praktycznie tak, no jest hak niby, który trzyma motor, ale tak na dobrą sprawę ten motocykl trzyma się tylko na kolcach. Jeżeli coś by tam nie wypaliło, to lecimy w bandę, że aż miło, a tymczasem Krasnikow, drugi bieg, drugie pewne zwycięstwo, bo tutaj nie sądzę, aby ktoś mu odebrał zwycięstwo. Ogląda się Rosjanin, jedzie sobie swobodnie po kolejne 3 punkty na drugim miejscu. Jak na razie René Steligbert trzeci jest, Sven Holstein, Grzegorz Knap jak na razie czwarty. No i Krasnikow kapitalnie, 2 razy 3 to jest na pewno wielka sprawa dla tego zawodnika. Adam bez niespodzianek, no Krasnikow deklasuje rywali.
No widać, bawi się tutaj na tym motocyklu, jest różnica klas jednak między tymi zawodnikami tutaj duża. Widać, że odbiega od reszty.
Jak się ma sprzęt, jak się ma dzień, to wszystko funkcjonuje. Ty pamiętam też miałeś taki, jak w Rybniku jeździłeś sezon chyba 9-9, o ile dobrze pamiętam. Gdzie jak rozmawialiśmy ładnych parę lat temu, to opowiadałeś mi, że praktycznie na jednym przełożeniu jeździłeś wszędzie i to wszędzie jechało.
Tak, tak było. Miałem wtedy dopasowane sprzęty odpowiednio i po prostu ma się coś takiego, że bywają sezony, w których w zasadzie wszystko gra i od początku sezonu do końca układa się tak, jak człowiek by sobie tego życzył, także wtedy jest najlepiej.
Gorzej jak wtedy, jak nagle zaczyna nie iść, to potem się zaczyna szukać, tylko często zawodnicy szukają nie w sobie przyczyn, a właśnie w sprzęcie i jak się za dużo kombinuje, co mówił nie jeden żużlowiec, kiedy się ma czasami nadmiar bogactwa, za dużo sprzętów, to też nie jest dobrze. Tutaj powtórki jeszcze biegu numer 6 Krasnikow wystartował, no i właściwie to tyle, co możemy powiedzieć o jego postawie, bo komentarz jest zbyteczny, proszę zobaczyć. Ułożenie ciała, sylwetka, niesamowita sprawa, to co jedzie Krasnikow, tutaj nam się zrobiły muldy wielkie.
Piękna technika, piękna technika. To tak jakby się już teraz po prostu trzeba było <laughs> traktorem porównać to, a tutaj chyba inaczej się to...
No jeździły traktory, ale widziałeś, że na normalnym żużlu są dwa, a tu aż cztery wyjechały podczas przerwy.
Tak, tak, tutaj widać, że już te kolejny lodowe się tworzą, ale widać, że bawi się na tym motorze, że ma opanowane.
Ma talent do tego sportu zimowego.
O, tutaj panowie i pani chyba po takim napoju, który w plastikowym kubeczku się rozdaje, dosyć się rozgrzewają.
Ice Speedway.
Ale winko, proszę Państwa, jest pierwsza liga w Sanoku. Grzane winko, naprawdę tutaj organizatorów musimy pochwalić, bo jest okej.
No tak. Ci ludzie po prostu tam stoją w miejscu i co niektórzy się ruszają, także muszą w jakiś sposób rozgrzać ten organizm.
Ale taka ładna też mieszanka, nie wiem, czy zwróciliście uwagę na trybunach, bo takie panie ładne chodzą z Red Bullem.
A nie zauważyłem jeszcze, nie zauważyłem.
No i gość wypija pół Red Bulla, a resztę uzupełnia takim płynem przezroczystym. I to też podobno rozgrzewa.
No to ważne jest to, żeby każdy dotrwał do końca zawodów. <laughs>
Tylko jeszcze jest ważne, żeby ludzie pamiętali, na jakich zawodach byli.
Tak, tak, no na pewno.
No ale, no to my...
I kto wygrał?
Tak, to jest ważne.
I gość przychodzi do domu, nie wie o co chodzi.
Ale był.
<laughs> Ale był.
Andrzej Szyszego w kasku czerwonym na polu pierwszym, potem Krzysztof Kirchner, pole numer 2 Stefan Svensson w kasku białym, Antoni Klatkowski junior w kasku żółtym, Czech na polu czwartym znowu. Jak pojedzie tym razem lepiej ze startu, ale już z przodu reprezentant Rosji Szyszego już jest pierwszy. I tutaj widać, z jaką lekkością jeżdżą Rosjanie. Zresztą, co tu dużo powiedzieć, ta dyscyplina w Rosji ma niesamowicie bogatą tradycję. Tu wiemy tutaj też o tym, że żużel na lodzie powstał z nakazu Stalina. Stalin kazał w 1949 roku, o ile dobrze pamiętam z historii, zorganizować ligę żużla na lodzie w Rosji. No i niejako na siłę utworzono chyba 9 czy 10 klubów. No i tak jest liga w Rosji do tej pory. Mało osób o tym wie, że to był system nakazowo-rozdzielczy. No jak Stalin kazał, to się robiło. No ale też Rosjanie, może trochę paradoksalnie powiem, na tym zyskują teraz.
No nawet nie jestem tak głęboko wtajemniczony naprawdę, ale no właśnie ja tak z biegu wszedłem tutaj w ten komentarz tego spotkania i po prostu dużo rzeczy nowych się dowiaduję przy okazji.
A ja trochę poczytałem. No to się cieszę, że znaczy ja się dowiedziałem też bardzo dużo rzeczy przed relacją, ale powiedz mi, Adam, w jednym słowie Szyszego w biegu siódmym. No co, poezja? To mało chyba.
No to widać, że ci zawodnicy już są ukształtowani na tym lodzie i widać tą technikę jazdy i inaczej to wszystko wygląda w porównaniu z tymi, którzy jadą z tyłu.
Andrzej Szyszego za 3, 2 punkty. Stefan Svensson, jedno oczko dla Antonina Klatowskiego, który zdobywa pierwszy punkt dzisiaj. No i Krzysztof Kirchner bez punktu. Za chwilkę przed nami bieg numer 8, w którym reprezentant Polski Paweł Strugała będzie na czwartym polu, a więc ciężkie zadanie przed Pawłem, ale być może w tym biegu uda się zdobyć jakieś punkty.
To już Shishegow pokazał rywalom piątkę na plastronie, no i właściwie tyle mogli sobie popodziwiać Rosjanina.
No przynajmniej przyjeżdża czysty z przodu, <laughs> nie ma lodowej szprycy.
Klasa sama dla siebie. Nie ma lodowej szprycy. No właśnie,
Jak tam właśnie ta szpryca jest czysta, motocykle mi się wydaje tylko chyba suszą po tych zawodach jakimś kompresorem, bo co tam za brudy, chyba ekstra jakieś mycie motocykla.
no brudu nie ma za bardzo, nie? Tak mi się też wydaje.
Silnik olejem gdzieś tam puszcza, ma jakieś wycieki, to <laughs> trzeba umyć, ale tutaj łatwe mycie jest po takich zawodach.
No to widzisz, zamiast myć motocykle, Adam, mogłeś się pokusić o lodowy żużel, no i teraz byś nie miał tego problemu, a tak po każdych zawodach trzeba wziąć karcher i jazda.
To suszą. Tak. Tak. Od tego są ekipy, które z zawodnikami właśnie bywają na zawodach i one się zajmują myciem motocykli. <laughs>
Twoi mechanicy myją dobrze?
No myślę, że tak, to muszą ocenić ci, którzy patrzą na to z zewnątrz.
Nie no, Adam, proszę Państwa, zawsze dbał o wygląd, zawsze jeden z misterów elegancji w Rybniku. No ale tutaj Adam wazeliny dużo w tym zamówieniu, strasznie.
Starałem się. Nie,
Dobra, to już skupiamy się teraz na Sanoku. Ponownie Harald Simon w czerwonym, Stanisław Archipow w niebieskim, Henry Malinen w kasku białym i Paweł Strugała w kasku żółtym. Strugała, no beznadziejny start i już właściwie jest bez szans na nawiązanie walki.
ja go podziwiam. Jeżeli ukończy wyścig, to i tak dla niego będzie duży sukces, bo po prostu miesiąc jazdy na takim motocyklu to jest bardzo mało. Jak na zawodnika startującego od razu w zawodach.
Ale tutaj mamy walkę między Haraldem Simonem i Archipowem. Archipow nie może być pewny zwycięstwa, bo Simon siedzi mu na ogonie. Teraz trochę zwiększył przewagę Rosjanin. No i zobaczymy, czy Harald Simon będzie to umiał wykorzystać. Jedzie teraz pod bandą. Tutaj bardzo często na tym drugim wirażu zawodnicy wchodzą bardzo szeroko pod bandą, potem przecinka i wychodzą przy krawężniku. Jak na razie Simon stracił ochotę do walki, no ale w kasku koloru niebieskiego Archipow znowu problemy chyba z motocyklem tego zawodnika, bo znowu się ogląda nerwowo, coś niedobrego dzieje się z jego motocyklem. No i teraz proszę, Harald Simon, mamy pierwszą mijankę, nie licząc tego biegu, kiedy miał Archipow problemy. Harald Simon 3, Archipow będzie na miejscu drugim, ale po wyraźnych problemach ze sprzętem. Henry Malinen 1, Paweł Strugała 0. Niesamowita historia, bo no taki problem z motocyklem. Ja pamiętam, Adam, nie wiem, być może moja pamięć jest zbyt słaba, ale pamiętam taki mecz, bo to można powiedzieć dwa defekty, dwa problemy ze sprzętem. Pamiętam mecz taki w 96 roku, kiedy do Rybnika przyjechał Śląsk Świętochłowice i Śląsk Świętochłowice wygrał w Rybniku, a Krzysztof Fliegert miał trzy defekty Chyba na prowadzeniu. To można...
Mnie wtedy nie było w Rybniku, ja akurat w tym sezonie jeździłem w Grudziądzu, także nie przypominam sobie tego, ale wiem, że wtedy to było historyczne spotkanie, bo akurat Rybnik chyba pierwszy raz przegrał
Ciebie nie było. No szampan się lał strumieniami w boksie Śląska.
na swoim torze z Śląskim Świętochłowice, tak.
Ale to chyba strasznie, Adam, demotywuje, kiedy jedziesz dobrze i nagle z powodu sprzętu, no tracisz praktycznie punkty, no i przede wszystkim pieniądze też.
No na pewno. Każdy defekt dla zawodnika na pozycji punktowanej jest stratą już nie tylko na psychice, <laughs> ale i na kieszeni, bo po prostu człowiek wtedy czuje się trochę podłamany w takim biegu.
Powtórki tego biegu ósmego, a my zapraszamy do parku maszyn. Grzegorz Knap się awizował i jest z nami Sebastian Ułamek, który także ciekawy tego żużla przyjechał. Naubierany Seba też potwornie, bo zimno mówi, no i... Ale na rozgrzewkę krótki wywiadzik nam obiecał, a więc zapraszamy, przenosimy się już do parku maszyn dla Państwa gwiazdy lodowego i tradycyjnego żużla. Już za chwilę. Grzegorz Knap jak na razie 0 punktów, dwa biegi na koncie Grzegorza. Grzegorz, pierwszy start wykluczenie, 0 punktów, drugi start problemy faktycznie ze skrzynią, ze wrzuceniem drugiego biegu, tak mówi speaker, czy coś innego?
Znaczy pierwszy bieg wykluczenie, po prostu popełniłem błąd. Uderzyłem w zawodnika i zostałem wykluczony. Drugi bieg, troszeczkę moja wina, podniosła mnie ze startu, bieg wyskoczył i praktycznie dalej nic nie mogłem zrobić.
Jechałeś czwarty, ale widać było na prostych, że jesteś bardzo szybki, by zabrakło chociażby zdobyć jeden punkt. 2-0 to nie jest dobra sytuacja na początek zawodów. Jakieś szczególne przygotowania na te trzy ostatnie biegi, czy idziesz z marszu na tym, co masz?
Znaczy próbujemy coś delikatnie pozmieniać. Przede wszystkim trzeba się skoncentrować, nie mogę takich błędów popełniać na starcie. Motor jest dosyć szybki, no nie wiem, może troszeczkę za późno mi się po prostu rozpędza, jest szybki na prostej, ostre są łuki, później mam trochę problem z zawróceniem praktycznie w tych łukach. No nie wiem, no będziemy starać się jeszcze w tych trzech biegach pokazać się z jak najlepszej strony.
Powiedz tak szybko, bo w motocyklu żużlowym kibice mniej więcej wiedzą, co można zrobić, aby skorygować ustawienia motocykla, co można zrobić w takim motocyklu na lodzie. Czy to jest to samo, czy jednak zupełnie czym innym można pokombinować?
Znaczy podobnie, można zmienić zębatkę, można zmienić dyszę, zapłonu raczej się nie zmienia. Trzeba ustawić przede wszystkim zawieszenie, po biegu praktycznie coś się zmienia w zawieszeniu, ustawia się inne ciśnienie w amortyzatorach. Można zmienić zębatkę, ale zależy ile jest czasu po prostu, bo tutaj tak jak w Speedwayu się zmienia to praktycznie minutę, to tutaj trzeba mieć troszeczkę więcej czasu. Także motocykl się ustawia na treningu i praktycznie przez całe zawody się na tym samym przełożeniu jedzie.
Dzięki.
Dzięki.
Sebastian Ułamek dzisiaj na lodowym żużlu w Sanoku. Sebastian, kilka biegów za nami, 8 biegów. Jesteś chyba od początku, z tego co widziałem. Kręcicie spróbowanie takiej jazdy, czy jednak wolisz nie ryzykować?
Znaczy wolę jednak nie ryzykować, jest to całkiem inny świat i na pewno jak tu rozmawiam z kolegami, całkiem inne doświadczenia, inne uwagi, inne sugestie sprzętowe, mechaniczne, dopasowania, ustawienia i to tutaj odgrywa dużą rolę. Widzę, że Rosjanie są profesjonalnie przygotowani i jak na razie tym wygrywają, no i doświadczenie.
No właśnie, wymieniałeś przed chwileczką uwagi z Grzesiem Knapem. Jakie to były uwagi, czy po prostu luźna rozmowa?
Znaczy generalnie uwagi dyskutowaliśmy, bo obserwuję tego ruskiego najlepszego, pięciokrotnego mistrza, jakby nie było. Obserwowałem jego starty i bardzo ładnie startuje i tym wygrywa, bo później jak widzę nawet Grześka czy ten, to raczej ten dystans jest taki sam utrzymywany, nie? Wygrany start, pierwszy łuk chyba tutaj też gwarantuje praktycznie 100% sukcesu.
Powiedz mi, czy jutro na gali lodowej w Opolu będziesz, czy zostajesz tutaj w Sanoku?
Nie, ja generalnie jestem tutaj gościnnie z moim sponsorem, który też sponsoruje tutaj ten ludowy żużel, jest to firma Control Process, pomaga też tutaj <clears throat> Polakom i żeby to rozkręcać. I gościnnie jestem tutaj z nim, a generalnie wracam do domu i od niedzieli zaczynam już obóz z drużyną, z Unią Tarnów, jedziemy do Wisły na obóz, więc też podziękowałem za zaproszenie na galę, ale koncentruję się nad przygotowaniem kondycyjnym.
Sebastian, zaintrygowały mnie twoje rękawiczki zimowe, które widziałem przed tym, jakbyś mógł pokazać kibicom. No i teraz takie pytanko, czy fani Sebastiana Ułamka będą mogli coś takiego kupić?
Znaczy generalnie można kupić, można, to jest taki mój mały gadżet, powiem szczerze, bawię się na snowboardzie też i snowboardowe rękawice, które też mi tam pomagają generalnie w fajnej jeździe.
Dzięki.
Dziękuję.
Na transmisję zaprasza Marma Polskie Folie, producent akcesoriów i wysokoparoprzepuszczalnej membrany dachowa.